Gość Radia Via.
20 minut do ósmej, Marta Januszewska. Pięknie Państwa witamy w wyjątkowy poranek, bo to Wielki Poniedziałek. Rozpoczyna się Wielki Tydzień, najważniejszy dla wszystkich chrześcijan czas w roku. Gość poranka dzisiaj poseł Stanisław Ożóg, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Wyjątkowy też, bo to piąty dzień wiosny, a temperatura minus 16 stopni rano, także to też z tego powodu wyjątkowy.
Tak. Też wyjątkowo, to prawda. Ale od tego Wielkiego Tygodnia chciałabyśmy zaczęli, bo w wielu miejscach, także na Podkarpaciu, to jest czas wyjątkowy właśnie z tego powodu, że przeżywamy każdy dzień w jakiś szczególny sposób. Tak troszkę osobiście chciałam pana posła podpytać, czy z Wielkim Tygodniem są związane jakieś tradycje w pana domu?
Tak, Wielki Tydzień to zawsze sięgam pamięcią do domu rodzinnego, podobnie jak i żona.
Mhm.
I nasz dom, dom naszych dzieci w tej chwili, no to się opiera też na połączeniu tych zwyczajów i tych tradycji. Oczywiście msze święte. Okres wyciszenia się, zadumy, refleksji i przygotowania się do największych świąt w naszej wierze. Świąt, które dają ogromną nadzieję. I szczególnie w tym czasie ta nadzieja każdemu, naprawdę każdemu jest potrzebna.
O nadziei w sumie będziemy dzisiaj rozmawiać sporo o poranku, bo chyba taka nowa nadzieja dla Cypru to jest temat, o którym gazety nie zdążyły jeszcze napisać, bo o 3:00 w nocy porozumienie zatwierdzone. Cypr dostanie pomoc Eurogrupy. Wyspa nie popadnie w bankructwo w związku z tym, ale chciałam zapytać, co to oznacza z polskiej perspektywy, bo w zeszłym tygodniu tak myślałam sobie, że sytuacja na Cyprze może być takim palcem, który grozi takim krajom jak Polska. Patrzcie, co się może dziać wtedy, kiedy popadamy w kłopoty, będąc w strefie euro.
Tak, proszę pani, proszę państwa, to powinno być swego rodzaju nauczką dla naszych polityków, finansistów, ekonomistów i należy z tej nauczki wyciągać jakieś tam wnioski, bo Cypr powtarza się wariant grecki. I jeszcze przypomnijmy sobie, że nie tak dawno nasz obóz rządzący, mówimy o premierze czy ministrze finansów, pokazywał Grecję i pokazywał Cypr jako to miejsce, gdzie się rozwija gospodarka.
No właśnie.
Ja dodam, że różnica między Cyprem a Grecją polega również na tym, niewielka różnica, że Cypr to był ten raj podatkowy. I pytanie jest takie, i nie wiem, czy znajdziemy odpowiedź, ile było firm ulokowanych, naszych polskich firm, z polskim kapitałem na terenie tego raju podatkowego, a ile osób fizycznych miało swoje oszczędności. Natomiast pomoc Eurogrupy. Pomoc Eurogrupy ma polegać na kolejnej pożyczce i to w wysokości 10 miliardów euro.
Pożyczce. Mhm.
Jest to bardzo dużo, zważmy, że jest to malutki wyspiarski kraj.
Natomiast warunki tej pomocy, tej pożyczki, to praktycznie wielu straci część swojej oszczędności. Mówi się w tej chwili, że powyżej 100 tysięcy euro będzie praktycznie każdy zapłaci jednorazowy podatek, 10% około. Natomiast poczekajmy na szczegóły tych uzgodnień. Natomiast jeszcze jedno. Powinien być to sygnał dla nas, co znaczy się przynależenie do Eurogrupy i ratyfikowanie traktatu fiskalnego, który Polska, nie musząc, ratyfikowała z własnej woli. To właśnie strefa euro, ministrowie finansów strefy euro, szefowie właśnie tej strefy euro decydują o losach finansowych kraju. I traktat fiskalny, o czym wielokrotnie mówiłem, nawet i tutaj chyba w tej stacji, jest to ograniczenie suwerenności niezależnych, wydawać by się mogło, kraju.
Danego państwa. Panie pośle, takie małe światełko być może jednak jest w tym tunelu, to znaczy od takiej pozytywnej strony chciałabym patrzeć na Eurogrupę. Czy możemy tak na to popatrzeć? Jeżeli tak było w przypadku Grecji, tak jest w przypadku Cypru, kraj popada w tarapaty, to jednak ta Eurogrupa nie odwraca się od niego, a wyciąga do niego rękę.
Nie odwraca się, natomiast powiedzmy, co to jest Eurogrupa. Od paru lat ten Euroland, Eurogrupa dotyka recesja. Na razie póki co i na szczęście, oby tak jak najdłużej było, Polski nie dotyka recesja. Czwarty kwartał ubiegłego roku i ten prawdopodobnie ocieramy się o recesję, natomiast jakiś tam minimalny wzrost gospodarczy, rozwój gospodarczy będziemy mieć. Nie robi to Eurogrupa, Euroland bezinteresownie.
Bezinteresownie. Mhm.
Absolutnie. To nie o to chodzi, żeby tutaj altruizmem się ktokolwiek kierował. Jest przerażenie przed rozpadem właśnie Eurogrupy, czy wręcz struktur Unii Europejskiej. Można sobie zadawać pytanie, czy twórcom w ogóle Unii Europejskiej o taką Unię Europejską chodziło, czy o Eurogrupę, Euroland chodziło?
Chodziło. Mhm.
Na to pytanie powinni sobie też Polacy dać odpowiedź.
Mówił pan o tym, że sytuacja Grecji czy Cypru powinna być dla nas nauczką. Rzeczywiście nastroje społeczne są takie, że do strefy euro chyba nam dalej niż bliżej. Niemniej wiemy, że rząd prze naprzód ku takiemu rozwiązaniu. Jednak po to, by wprowadzić euro w Polsce, potrzebne są zmiany w Konstytucji. Zmian w Konstytucji nie przeprowadzimy bez poparcia Prawa i Sprawiedliwości. A PiS chce referendum w sprawie terminu, kiedy euro mogłoby być wprowadzone w Polsce. Czy jest szansa na to, że będziemy mieć w tej sprawie koalicję popisową?
O koalicji POPiS można było mówić w 2005 roku ostatnio i to nie ma co już w tej chwili do tego wątku wracać.
W piątym roku, to prawda.
Natomiast jeśli chodzi o wprowadzenie euro, ja nie mogę zrozumieć, i nie tylko ja nie uważam siebie za ekonomistę, ale ekonomiści nie tylko polscy nie mogą zrozumieć, dlaczego Polska, rząd polski wszedł do tego wstąpienia do Eurogrupy i w tej chwili to się staje priorytetem polskiej polityki zagranicznej, czego doświadczyłem siedząc na sali plenarnej w środę, kiedy była informacja o priorytetach i to się podaje rok 2015.
W minionym tygodniu. Mhm.
Jest to niebezpieczne i tego naprawdę nie potrafię zrozumieć. Dotknęła Pani innego tematu również, mianowicie zmiana konstytucji. My, Prawo i Sprawiedliwość, nie kwestionujemy konieczności zmian konstytucji, dlatego że konstytucja została przyjęta w 1997 roku jako kompromis. Trudny kompromis dla wielu, natomiast ten kompromis się sprawdził. Była dobrą konstytucją, można z perspektywy czasu to określić, natomiast zmieniły się realia. Między innymi jesteśmy członkami Unii Europejskiej.
No właśnie, mamy Unię. Mhm.
Potrzeba jest zmiany konstytucji, natomiast na pewno dobrej zmiany Polacy, naród właśnie oczekuje. W jaki sposób to przeprowadzić, to są sprawy do uzgodnienia nawet ponad podziałami politycznymi, powiem, nie tylko Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska. I potrzebna jest dobra wola i kompromis, ażeby do opracowania nowej konstytucji, czy też doraźnych zmian doprowadzić.
Czy o ewentualnych sposobach zmian w Konstytucji mówi Jarosław Kaczyński na spotkaniach w Polsce powiatowej, jak to mówimy?
Tak, rozpoczął się ten cykl spotkań w Polsce powiatowej, natomiast mówimy o konieczności zmiany konstytucji, natomiast o szczegółach nie będziemy mówić. To nie nasza rola, nie my jesteśmy najliczniejszym ugrupowaniem, patrząc po ilości mandatów, a żebyśmy my mieli przygotowywać projekt konkretnych zmian, chociaż takie przygotowania dla siebie mamy prowadzone.
To kiedy prezes Kaczyński przyjedzie na Podkarpacie?
W tym roku raczej można powiedzieć, że na pewno będzie, natomiast od części północnej Polski rozpoczął objazd tej Polski powiatowej. Chcemy, pan prezes chce, ażeby być w przeciągu 1,5 roku czasu w każdym powiecie w Polsce. Mam na myśli powiaty ziemskie i powiaty na prawach, miasta na prawach powiatu. Jest to ponad 400.
Tournée rozpoczęte, dość długa trasa, jak słyszymy.
Można by było mówić, że tournée, natomiast tutaj nie ma jakichś tam tuskobusów innych Atrakcji towarzyszących z drugiej strony. I są to spokojne, merytorycznie przygotowane i przeprowadzane spotkania z mieszkańcami.
Panie pośle, to wtedy, kiedy Jarosław Kaczyński dotrze na Podkarpacie, myśli pan, że sytuacja w Podkarpackim Urzędzie Marszałkowskim będzie już opanowana? Pytam o to, jak akcja CBA wpływa na inwestycje, wpływa na to, jak Podkarpacie może funkcjonować.
Chciałbym, ażeby sytuacja u nas, na naszym tym podwórku, na naszej ziemi, przecież od innych nam bliższej i droższej, była uporządkowana jak najszybciej. To wpływa fatalnie. Przecież każdy region, każde województwo przygotowuje się do następnej perspektywy finansowej 2014-2020, natomiast tutaj tak zwana koalicja programowa, jak to kiedyś określono, Platforma Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe, Sojusz Lewicy Demokratycznej zajmują się tylko i wyłącznie sobą.
Perspektywy finansowej.
Natomiast obraz Podkarpacia jest fatalny. Przecież spotykam się w Sejmie z koleżankami, kolegami i nie tylko z innych regionów Polski. Śmieją się z nas. Ja chciałbym, żeby jak najszybciej ta sytuacja była wyjaśniona, unormowana. To leży w interesie przede wszystkim nas, mieszkańców, no, około 2 milionów ludzi. Mówię około 2 milionów ludzi, bo to według danych Urzędu Statystycznego w przeciągu ostatnich lat wyjechało około 200 tysięcy ludzi z Podkarpacia. Dramat polega na tym, nazywam to dramatem, że ponad 75% to są młodzi ludzie, świetnie wykształceni w wieku poniżej 39 lat. Chciałbym, żeby odpowiedzialność koalicji rządzącej naszym województwem wzięła górę nad jakimiś partykularnymi interesami, ażeby jak najszybciej ten chocholi taniec po prostu przeciąć.
No myślę, że to mogą być też niezłe życzenia świąteczne, panie pośle, na zbliżające się zmartwychwstanie, kiedy wszystko staje się nowe i liczymy na to, że ta nowa nadzieja w nas zwycięży. Poseł Stanisław Ożóg.
Tak, ale chciałbym to do tych życzeń, które są szczere, dołożyć tak samo dla pani, dla wszystkich słuchaczy, dla naszego pięknego Podkarpacia. Zdrowych, spokojnych, w rodzinnej atmosferze spędzonych świąt Wielkiej Nocy, błogosławieństwa zmartwychwstałego na każdy dzień dla Państwa. Tego życzę Państwu i sobie.
Poseł Stanisław Ożóg, Prawo i Sprawiedliwość, był naszym gościem o poranku. Pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Gość Radia Via.